Och, Merlin ist ja auch bei mir. Ojejku, no, kukulek. Ojej, ojeju, malutek mój. Ojej, słyszycie? Och, tak, tak, no i co powiesz? O, powiedz mi, malutku. Ojejku, jejku, no. Kukulka malutka moja kochana. O, Kasi, Bozie, Bozie, mam wpuścić Simona, nie? No, kulka no ja. Ojej, no. Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie na kolejnych pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie tam? Witam was, was u, u Margi Eski. Marga jestem, jest, Marga Eska jestem ja. Na kanale sześćdziesiąt dwa plus, ponieważ ja mam sześćdziesiąt dwa plus lat. W zamian nie mam botoksów, hialuronów i innych cudów powstrzykiwanych w twarz. Jak mnie matka natura stworzyła, tak se żyję, tak se umrę. Kochani moi, z czym dzisiaj do Was przychodzę? Ano z czym? Z korektorami. Trochę się tego u mnie nazbierało, tych korektorów, to jest część tylko ich. Ja mam wszystkie je na wierzchu, jakby ktoś się pytał, reszta tutaj jest w tym, ale nie będę omawiała każdego po kolei, no bo to bez sensu. Boże, co tu się dzieje? Co ja tu narobiłam? Korektory mi wylatają. Tak, no to w takim układzie po prostu przelecę się szybko po tych korektorach, które najbardziej mi odpowiadają. Już je wyciągam. Age Perfect z L'Oreala przede wszystkim jest bardzo dobrym korektorem, kochani. Był, jest i będzie, moi drodzy. Dobra, dobra, już wszystko, już wszystko wiem. Pokażę Wam, które są dobre i już. Tak więc L'Oreal, um, L'Oreal Age Perfect. <laughs> Ja Wam muszę powiedzieć uczciwie, że on jest niezmiennie jednym z najlepszych zarówno korektorów, jak i podkładów pod oczy. Pod oczy, podkładów na twarz. <laughs> Um, oczywiście ten z Catrice po prostu jest rewelacyjny. Um, następne um, takie, które um, Art Deco. Dzisiaj mam na, na twarzy podkład z Art Deco. Pomieszałam, moi drodzy, z tym od, o, te dwa pomieszałam jeden do jednego i powiem Wam, że efekt po prostu jestem zachwycona. Puder położyłam pierwszy lepszy pod ręką, miałam ten z Clinique.
Pod oczami mam tylko oczywiście korektor, bo pod oczy korektoru nie, korektorów, y, pudrów nie daję nigdy, jakie one były y, delikatne i, i ten o, oczy, pod oczy y, dużo, y, dużo pielęgnacji i pielęgnacyjny korektor jak najbardziej. Dlatego też odchodzę od takich jak Art Deco, yy, który jest bardzo dobrym korektorem, ale nie ma pielęgnacji w sobie. Yy, więc ja podwójnie się pielęgnuję, żeby nie było. I tym sposobem, moi drodzy, następne bardzo dobrze, to jest właściwie, yy, to się miesza razem z korektorem. To jest taki rozświetlacz, nie? Pielęgnacyjny to to nie jest, ale samo jak się położy, też taki rozświetlacz to jest, o. Yy, takim rozświetlaczem jest też ten z M Asan, nie? Takim rozświetlaczem i jego można, i, i on jest e, bardzo też pielęgnacyjny, pielęgnujący, dwadzieścia mililitrów, Flora Mare, zawsze kupię jeszcze raz, ma normalną taką, nie? Widać, że używam uczciwie, mieszam z tymi, kochani, które, które nie mają sobie pielęgnacji. Niektóre takie są. Ostatnio nie zdziwiłam się bardzo, że ten z Clinique jest, bardzo ładnie mi się rozłożył. Musiałam mieć pielęgnację jakąś inną pod okiem, bo on mi się czasami rozkłada ładnie, ale wchodzi zawsze w zmarszczki po kilku godzinach. Ostatnim razem siedział na twarzy, pod oczami i po prostu siedział, nie? Siedział. No i dwa hiciaki, łącznie z tym One, One Drop, to są z, od um, doktor Pierrico. Zawsze je kupię. Z tej strony dobrze. Zawsze je kupię. Są rewelacyjne. Niewielką ilość, później gąbeczką i pod okiem mam dzisiaj ten. Ten mam dzisiaj pod okiem, naprawdę odrobina, one, one są rozświetlające też i przysięgam Wam, że nie włażą za jasną dziad, dziadowską, nie wchodzą. Słuchajcie, przereklamowane, czekam, ja nie wiem, co tu się dzieje. Koty, ktoś tu nocy przychodzi? Nie wiem. Przereklamowanym dziadostwem, jakie może być, no niestety L'Oreal jest ten z L'Oreala. Wiecie, są, <laughs> są nieuczciwe youtuberki, które wychwalają to, bo mają współpracę z L'Orealem, a to jest dziadostwo naprawdę, Kosztuje coś dwanaście euro. Tego jest dwa zero pół, pure hyaluronic, ej, to ja, no okej. Okay. Jest tego, tego jest strasznie mała ilość, dwa mililitry albo coś takiego, nie? Nie polecam, nie, ja zapomniałam, że w ogóle on tu jest, to, z tego wszystkiego. Nie polecam, ma, ma kijowe kolory do tego wszystkiego, wygląda fatalnie, fatalnie się rozkłada i nie daje, nie nadaje się praktycznie do niczego. Następny, jaki taki, jako taki po japońsku, jest ten od Elizabeth Arden. Jego już jest tutaj końcóweczka. Ym, zależy od dnia, moi drodzy, jak się zachowa y, ten z, od y, Stara. Jak, to, to zależy, jak się, jak się ten, jak się mu spodoba, jak, jak ten. Ja y, po prostu y, czekam, aż się skończy ważność, będę je po prostu wywalać, bo to niepotrzebnie mi zajmuje. Ten z Milka też, też raz jest dobry, raz jest niedobry. Yy, nie wiem, o co chodzi, nie znam się, jestem ze wsi. Ym, to jest ten y, Catrice, taki z tych najnowszych, tak? A nie, sprzed najnowszych. Ym, nie, on się, ja jego zatrzymam, bo on na, na powieki jest, jest bardzo, bardzo dobry. Co ja tu jeszcze mam? Aha, ten z e, Radiance, no, z, Bu, z Bourjois, nie jest zły, ale po niego praktycznie nie sięgam. Jego tu już też niewiele jest w tym, także niedługo będę robić porządki. Kupiłam też z Lumene i powiem Wam, że niestety podkład jest lepszy aniżeli ten, no, jeżeli, aniżeli to jest tubeczka z ten, no, concealer. I poza tym on jest taki, on strasznie, no, jak to się mówi, ciemnieje, robi się pomarańczowy. Miałam go dwa, trzy razy i więcej nie ten. Który był dobry, ten, ten, ten pamiętam, on jest jeszcze nieotwarty, to jest z Derma Concealer, a z Maybelline. No, on jest jeszcze, jeszcze go mam, kiedyś kupiłam, nieotwarty, zapomniałam o nim, bo te tutaj y, dużo co leżą, to ja po prostu o nich zapominam. Ten jest bardzo kryjący.
Yy, taki suchy, wchodzący pod, pod ten, to jego sobie zatrzymałam do, yy, też na powieki. Yy, ten z, yy, to, to jest Rimmel, nie był zły. Też tu leży, trzeba będzie zrobić tu porządeczek, moi drodzy, na, na tym, nie? Teraz tak, co my tu jeszcze mamy? To jest Make Up Forever. Też kurcze pieczone zależy od dnia. Czasami jak się położy pod, pod oczy, to normalnie rewelka. A czasami po prostu ledwo z domu człowiek wychodzi, już widzi, że coś się dzieje. Nie wiem, o co, na czym to polega, nie mam tego pojęcia. Ten z Clarins jest bardzo dobry, to jest najwyż-, najwyższy półkowy, też podzielimy półki. Bardzo dobry, taki do-, dobry i, i absolutnie do kitu. O dziwo, moi drodzy, ten Fit Me. Bardzo dobrze się trzyma na tym. Na, i, i, ja po prostu daję niewielką ilość. Ja mam taki pędzelek tutaj, znaczy mam tego typu kilka, on jest taki rozczapieżony i dosłownie jak daję na dłoń, to odrobineczkę i odrobineczkę pod odrobineczkę, odrobineczkę, odrobineczkę i gąbeczką. Odrobineczkę i gąbeczką. I proszę bardzo, mam bardzo ładnie pod okiem, nigdzie nie powłażone, sobie leży i, i ten. Także ja bardzo powiem Wam tak u, u, uważnie robię to wszystko. Najnowszy z Catrice, jak się go położy pod oko, wygląda bardzo ładnie, też niewiele, ale później zastyga i wchodzi. Takie bardzo zastygające, bardzo szybko zastygające, kochani, to y, są y, też dobre. Trzeba je szybko zaaplikować pod oko gąbeczką i zostawić. I one zastygają i jak, nie, jak już nie wejdzie w zmarszczkę, to on tak zastygnie i w zmarszczkę nie wejdzie. Już parę razy y, tak robiłam. Takim jest ten z L'Oreala. Nie? Ten. Takim jest ten. Właśnie takim szybko zastygającym i, i ten. Ale mówię, mam ostatnio te, które Wam na początku pokazałam. E, królewiczek tu chodzi. To, i te, tych używam, tego od, od doktor Rico, tych dwóch, ten z Catrice One Drop i, i teraz tak, ten z Eveline Magic Concealer. Kładzie się go na oczy, wygląda bardzo, znaczy pod oczy bardzo ładnie, ale z czasem niestety kulbaczy się, jakby to moja babcia powiedziała, i wchodzi w zmarszczki, co, co mnie się nie za bardzo podoba.
Um, taki jest właśnie jak ten z Catrice. O. Rival de Loop wydał kilka miesięcy przed świętami, czy po świętach, jakoś tak, nowy podkład. Tam gdzieś będzie filmik z nim. I nowy też niby z hialuronem concealer. Ja myślałam, że to być może zastąpi tą kropelkę, która już teraz kończy swój żywot e, u, u Catrice i będzie tak fajnie wyglądał. Nie. Dziadostwo. Naprawdę u mnie wygląda tragicznie. Drugim dziadostwem jest ten, najgorszy z, z, z czego co, co mam. Um, miałam przecież w ręku i gdzie to po, po, poszło sobie. No i też ab, absolutne no-go dla mnie ta drożyzna, nie? Tyle zachwytów, tyle cudowania. O, a mówię, no kupię sobie. Ach, raz kozie śmierć, nie? Że szukam tego grala świętego korektorowego. O. <laughs> No i niestety, pieniądze w błoto, grala niet. O. Ten od Eveline, który kupiłam kiedyś, też jest na moich oczach praktycznie dziadostwo, się nie nadaje, sobie leży, leży tutaj i, i, i kwiczy. Ja Wam powiem, że ja się tych dziad-, dziadostw już wyzbyłam, że ja, ja powoli y, dochodzę do tego momentu, y, kiedy y, tylko te dobre mam, używam, no tych innych nie chcę wyrzucać. Ach, dziadostwo, absolutne dziadostwo. To jest to, coś potwornego. Y, to jest od Makeup Revolution. Myślałam, że mam tego więcej, no i mówię, teraz używam tylko i wyłącznie e, tych kilku, używam tylko tych. Czyli dwa są od Pierre Ricaud, Clarins, e, ten z, z Smashbox, e, to jest do dodawania, ten z Clinique, zdziwiona jestem bardzo, że, że ten e, e, z, z M Asam i ten z mm, Catrice e, One Drop, czyli kropelka. To są moje obecnie, po które tylko i wyłącznie sięgam, dlatego one leżą na dolnej półce, a te na górnej półce. O, o, no nie wiem, po co leżą, <laughs> powiem szczerze. Ym, no, no nie wiem. No tak to jest ze mną, że leży i aż któregoś dnia przyjdzie i wszystko wyrzucę i później wyrzucę, tak jak ostatnio syn, e, e, wyrzucałam popsutą kartę i wyrzuciłam dobrą kartę. Także dzisiaj nagrywam w ogóle na całkiem nowej karcie, którą sobie ja kupiłam, bo dostałam od męża pod choinkę, taką wiecie, szybko, taka ponad sto euro kosztowała, no to ją tak szanuję, nie? Znaczy nie, nagrywam na niej, ale jak, jak wyrzuciłam ostatnią tą kartę, Niechcący, no to muszę, musiałam dokupić, bo jednak dwie karty muszą być na zmiany, tym bardziej, że jedna do aparatu, druga do drugiego aparatu do filmowania. To by było szybko. Tak, było szybko. <laughs> To by było wszystko. Sama jestem zdziwiona, bo myślałam, że tego mam więcej, ale się okazuje, że jednak widzicie, na te stare lata znalazłam kilka świętych grali korektorowych. Teraz czas stoi, od czasu do czasu sobie te, co jeszcze tak, żeby się przekonać, że nie, bo widzę, że jeszcze ma datę ważności, no to choć użyj, nie? No to używam, później się okazuje, że albo się tak jak ten z Clinique zaszokowana, no, coś się, coś się może z mojej struktury zmieniło, moja, moja pielęgnacja, nie wiem, nie mam pojęcia. I, i, ale cieszę się, że mam fajny taki kremowy, który ładnie pod okiem wygląda, korektor, kochani. To by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dziękuję za to, że przychodzicie, że komentujecie, że jesteście ze mną. Ja mnie to bardzo, bardzo dziko cieszy. Powiem Wam, zresztą chyba widać, że robię to z radością, prawda? No. <laughs> Kochani moi, zdrowia Wam życzę i spokoju. Widzimy się następnym razem. Wszyscy zadowoleni z życia, oczywiście zdrowi i szczęśliwi. Pa, pa, kochani. Mua. Mua.